Komórka to podstawowa jednostka funkcjonalna każdego żywego organizmu. W tym odcinku przyjrzymy się właśnie funkcjonowaniu komórki. Zapraszam do obejrzenia materiału. Startujemy! Komórka jest oddzielona od środowiska zewnętrznego błoną komórkową. Błona komórkowa ma charakter białkowo-lipidowy. Wnętrze komórki natomiast wypełnia tak zwany cytozol, czyli koloidalny roztwór różnego typu cząsteczek, głównie o charakterze białkowym. Z błoną biologiczną związany jest cały szereg białek o charakterze kotwiczącym, transportującym, mogą to być również białka enzymatyczne bądź białka receptorowe. Komórka może kontaktować się oczywiście ze środowiskiem zewnętrznym poprzez transport różnego typu związków do wnętrza komórki bądź na zewnątrz komórki. Transport bierny zachodzi zawsze ze środowiska o wyższym stężeniu substancji rozpuszczonych do środowiska o niższym stężeniu tych substancji, zachodzi zatem zgodnie z gradientem stężeń, w związku z czym tego typu transport nie wymaga nakładów energetycznych. Transport bierny może zachodzić bezpośrednio przez błonę biologiczną, bez udziału dodatkowych białek. Mówimy wówczas o tak zwanej dyfuzji prostej. Jeśli natomiast mamy do czynienia z dyfuzją ułatwioną, to jest to transport substancji, w którym uczestniczą dodatkowe białka nośnikowe. Transport czynny natomiast polega na przetransportowywaniu związków chemicznych ze środowiska o ich niższym stężeniu do środowiska, gdzie to stężenie jest wyższe. Ponieważ transport tego typu zachodzi wbrew gradientowi stężeń, wymaga on zużycia dodatkowej ilości energii, choćby poprzez hydrolizę cząsteczek adenozynotrojfosforanu. Charakterystyczną odmianą dyfuzji prostej jest tak zwana osmoza, która polega na przenikaniu cząsteczek wody przez błony biologiczne. Osmoza zachodzi zawsze ze środowiska o niższym stężeniu substancji rozpuszczonych, czyli ze środowiska hipotonicznego, w kierunku środowiska hipertonicznego, czyli środowiska, gdzie substancje rozpuszczone występują w wyższym stężeniu. Istnieją też specjalne kanały transportujące polarne cząsteczki wody. Kanały te nazywane są akwaporynami. Dyfuzja ułatwiona może zachodzić przy udziale białek kanałowych, bądź mogą być w nią zaangażowane białka o charakterze nośnikowym, które wymagają jednak zmiany konformacyjnej podczas transportu danej cząsteczki. Transport aktywny może odbywać się przez specjalne pompy wbudowane w błonę biologiczną bądź przy udziale białek nośnikowych. Transport aktywny, jak wskazuje sama nazwa, zachodzi wbrew gradientowi stężeń, w związku z czym wymaga konsumpcji energii w postaci cząsteczek A T P.
Białka nośnikowe mogą działać na zasadzie tak zwanego transportu sprzężonego. Podczas transportu sprzężonego transportowane są jednocześnie dwie cząsteczki, a ich transport jest względem siebie zależny. Jeśli transport związków chemicznych bądź jonów odbywa się w tę samą stronę, mówimy wówczas o tak zwanym symporcie. Jeśli jednak jeden związek chemiczny bądź jon transportowany jest do wnętrza komórki, a drugi związek bądź jon transportowany jest na zewnątrz komórki, wówczas mówimy o tak zwanym antyporcie. W sytuacji, gdy transportowany ładunek jest zbyt duży, aby transport mógł zajść przy udziale odpowiednich białek, wówczas dochodzi do tak zwanego transportu pęcherzykowego. Jeśli związki transportowane są w pęcherzykach do wnętrza komórki, mówimy wówczas o endocytozie. Jeśli natomiast transport pęcherzykowy zachodzi w odwrotnym kierunku, czyli na zewnątrz komórki, to taki proces nazywamy egzocytozą. Jeśli endocytozie podlegają przykładowo komórki bakterii bądź szczątki organiczne, wówczas mówimy o tak zwanej fagocytozie. Pinocytoza natomiast jest to transport małych kropli płynów do wnętrza komórki przy udziale pęcherzyków. Jądro komórkowe stanowi jednostkę nadrzędną w komórce. Wnętrze jądra komórkowego wypełnione jest tak zwaną kariolimfą, a jądro oddzielone jest od środowiska cytoplazmy przez tak zwaną otoczkę jądrową. Otoczka jądrowa zbudowana jest z dwóch błon biologicznych, dlatego mówimy o błonie zewnętrznej otoczki jądrowej oraz o błonie wewnętrznej otoczki jądrowej, pomiędzy którymi znajduje się przestrzeń międzybłonowa. Jądro komórkowe może kontaktować się ze środowiskiem zewnętrznym przez tak zwane kompleksy porów jądrowych. To właśnie przez kompleksy porów jądrowych transportowane są przykładowo cząsteczki m R N A, które powstają wewnątrz jądra komórkowego w procesie tak zwanej transkrypcji. Wewnątrz jądra komórkowego rozróżniamy też strukturę określaną jąderkiem. To w jąderku powstają między innymi cząsteczki rybosomalnego R N A. Komórka zawiera zazwyczaj jedno jądro komórkowe, ale przykładowo włókna mięśniowe zawierają wiele jąder komórkowych. W naszym organizmie funkcjonują też komórki, które pozbawione są wtórnie jądra komórkowego. To erytrocyty nie posiadają jądra komórkowego. Jądro zostało utracone podczas rozwoju komórki. W jądrze komórkowym występuje nasz materiał genetyczny, który zorganizowany jest w struktury nazywane chromosomami. W jądrze komórkowym rozpoczyna się proces ekspresji genów. To właśnie tutaj dwuniciowe cząsteczki D N A przepisywane są w procesie określanym mianem transkrypcji na jednoniciowy kwas nukleinowy, czyli na R N A.
W jądrze komórkowym syntetyzowane są cząsteczki matrycowego R N A, transportującego R N A, rybosomalnego R N A. Tutaj również powstają cząsteczki niekodujących R N A, które odgrywają istotną rolę w procesach regulacji ekspresji genów na poziomie potranskrypcyjnym. Cząsteczki R N A, które powstają wewnątrz jądra komórkowego, są następnie transportowane do cytoplazmy. Transport ten odbywa się dzięki obecności kompleksów poru jądrowego. Zanim jednak cząsteczka m R N A przetransportowana do cytoplazmy będzie mogła wziąć udział w procesie translacji, czyli w procesie syntezy białek na rybosomach, musi ona przejść przez kilka etapów tak zwanego dojrzewania m R N A. Pierwotnie powstają tak zwane cząsteczki pre-m R N A i to właśnie cząsteczki pre-m R N A podlegają procesowi dojrzewania do cząsteczek m R N A, które mogą być następnie wykorzystywane przez maszynerię translacyjną. Charakterystyczną modyfikacją dla cząsteczek m R N A jest dodawanie tak zwanej czapeczki do pięć prime końca tej cząsteczki. Czapeczka to siedem metyloguanozyna występująca na pięć prime końcu m R N A. siedem metyloguanozyna umożliwia między innymi interakcje z białkami, które są niezbędne do zainicjowania procesu translacji. Czapeczka zabezpiecza również pięć prime koniec cząsteczki m R N A przed degradacją przez nukleazy. trzy prime koniec cząsteczki m R N A również ulega pewnym modyfikacjom. Do trzy prime końca cząsteczki dodawane są tak zwane ogony poli-A w procesie, który określany jest jako poliadenylacja. Ogony poli-A mogą mieć bardzo różną długość, a ich podstawową funkcją jest zabezpieczenie trzy prime końca przed degradacją enzymatyczną przez białka o charakterze nukleaz. Podczas dojrzewania cząsteczek m R N A dochodzi również do procesu, który jest określany mianem splicingu bądź splicingu alternatywnego. Geny u człowieka mają charakter mozaikowy, co znaczy, że zbudowane są z sekwencji kodujących białka. Sekwencje te określane są mianem egzonów. W skład genów wchodzą również sekwencje niekodujące białek i te sekwencje określane są mianem intronów. Podczas procesu splicingu cząsteczek pre-m R N A usuwane są introny, a egzony są ze sobą łączone. Specyficzną odmianą splicingu jest tak zwany splicing alternatywny, dzięki któremu z jednej cząsteczki pre-m R N A może powstać wiele różnych cząsteczek dojrzałych m R N A różniących się między sobą składem egzonowo-intronowym. Powstanie różnych cząsteczek m R N A w procesie splicingu i splicingu alternatywnego pozwala ostatecznie na to, żeby z jednego genu mogło powstać wiele różnych białek różniących się między sobą składem aminokwasowym.
O tym, czy dana cząsteczka m R N A zostanie ostatecznie wykorzystana w procesie translacji, decydują mechanizmy regulacji ekspresji genów na poziomie potranskrypcyjnym. Najlepiej opisanym mechanizmem dotyczącym właśnie tego typu regulacji jest mechanizm, w który zaangażowane są cząsteczki mikroRNA. Cząsteczki mikroRNA mogą zablokować proces translacji bądź doprowadzić do ukierunkowanego rozcięcia cząsteczki m R N A, po którym następuje jej degradacja z udziałem endonukleaz oraz egzonukleaz. Ostatecznie to właśnie cząsteczki mikroRNA regulują poziom białek w naszych komórkach. Rybosomy to molekularne fabryki, które syntetyzują białka w naszych komórkach. Rybosomy zbudowane są z dwóch podjednostek, z podjednostki dużej oraz z podjednostki małej, które łączą się ze sobą na czas syntezy białka. Rybosomy mogą występować w formie wolnej, dryfując w cytoplazmie, bądź mogą być połączone z siateczką śródplazmatyczną, nazywaną również retikulum endoplazmatycznym. Synteza białek odbywa się na rybosomach związanych z siateczką śródplazmatyczną szorstką. Synteza białka zachodzi poprzez dekodowanie informacji genetycznej zawartej w cząsteczce m R N A. Informacja ta jest wykorzystywana podczas przyłączania kolejnych aminokwasów do powstającego białka. Siateczka śródplazmatyczna gładka, która nie zawiera rybosomów, odgrywa natomiast istotną rolę w syntezie związków o charakterze lipidowym. To tutaj powstają kwasy tłuszczowe, trójglicerydy, gliko oraz fosfolipidy, a także cholesterol i jego pochodne. Do pochodnych cholesterolu zaliczamy hormony steroidowe, sole kwasów żółciowych oraz witaminę D. W komórkach wątroby siateczka śródplazmatyczna gładka uczestniczy między innymi w neutralizacji związków o charakterze toksycznym, takich jak alkohol. Tutaj metabolizowane są również związki pochodzenia obcego, takie jak większość leków dostarczanych do naszego organizmu. W komórkach mięśniowych natomiast siateczka śródplazmatyczna gładka jest miejscem gromadzenia oraz uwalniania jonów wapnia niezbędnych do prawidłowego skurczu mięśnia. Białka, które powstają podczas translacji na rybosomach, muszą przejść jeszcze skomplikowany proces modyfikacji, aby stać się w pełni funkcjonalnymi białkami, gotowymi do pełnienia swoich funkcji.
Za modyfikacje potranslacyjne białek odpowiedzialny jest tak zwany aparat Golgiego. To tutaj bezpośrednio po syntezie trafiają białka, które przechodzą procesy modyfikacji, po czym transportowane są w pęcherzykach odrywających się od aparatu Golgiego i trafiają do swoich miejsc destynacji. Liczba aparatów Golgiego może być różna w zależności od typu komórki. Przykładowo, wyspecjalizowane komórki gruczołów dokrewnych zawierają najwięcej tego typu struktur. W aparatach Golgiego również związki o charakterze lipidowym przechodzą przez procesy sortowania, modyfikacji i stąd transportowane są bezpośrednio do swoich miejsc przeznaczenia. Można zatem śmiało powiedzieć, że aparat Golgiego to taki komórkowy system spedycji. Organella nazywane mitochondriami to takie wewnątrzkomórkowe elektrownie. To właśnie tutaj dochodzi do przetwarzania energii oraz do jej magazynowania w wysokoenergetycznych związkach, takich jak cząsteczki adenozyno-trójfosforanu, czyli A T P. Mitochondrium jest oddzielone od cytoplazmy poprzez błony mitochondrialne. Zewnętrzna błona mitochondrialna jest przepuszczalna dla większości związków, natomiast wewnętrzna błona mitochondrialna jest półprzepuszczalna i przepuszcza bardzo selektywnie związki, które docierają do wnętrza mitochondrium, wypełnionego tak zwaną matrix mitochondrialną. Oddychanie komórkowe rozpoczyna się już w cytoplazmie, to tutaj zachodzi proces glikolizy, w którym z jednej cząsteczki glukozy powstają dwie cząsteczki pirogronianu, dodatkowo powstają tutaj również cząsteczki A T P oraz zredukowane dinukleotydy nikotynoamidoadeninowe, czyli cząsteczki N A D H. W mitochondriach zachodzą ważne etapy oddychania tlenowego. Pirogronian, który powstaje podczas glikolizy, jest następnie metabolizowany w reakcji pomostowej do cząsteczek acetylokoenzymu A. Cząsteczki acetylokoenzymu A podlegają następnie procesom kondensacji z cząsteczką szczawiooctanu, w wyniku czego powstaje kwas cytrynowy, czyli cytrynian. Reakcje cyklu Krebsa zachodzą wewnątrz mitochondrium. Podczas cyklu Krebsa generowane są cząsteczki N A D H, E W A D H dwa, powstaje też niewielka ilość energii w postaci cząsteczek A T P. Cząsteczki N A D H i E W A D H dwa powstałe podczas cyklu Krebsa są następnie transportowane do łańcucha oddechowego i to tutaj zachodzi synteza największej ilości cząsteczek A T P. Za syntezę cząsteczek A T P odpowiada kompleks białkowy, który nazywany jest syntazą A T P.
Mitochondria posiadają swój własny, kolisty genom, który dziedziczymy jedynie od naszych matek. Mitochondrialny genom jest pozostałością po komórce prokariotycznej, która w pradawnych czasach została pochłonięta przez komórkę eukariotyczną, weszła z nią w relacje symbiotyczne, a następnie przekształciła się bezpośrednio w mitochondria, które przekształcają dzisiaj energię w naszych komórkach. Lizosomy to niewielkie struktury występujące wewnątrz naszych komórek, które odpowiedzialne są za rozkład związków organicznych do związków prostszych. Wnętrze lizosomu ma charakter kwasowy, optymalny dla działania enzymów występujących wewnątrz tej struktury. Lizosomy są szczególnie liczne w komórkach fagocytujących, występujących choćby w układzie immunologicznym. Aby zapewnić kwaśne środowisko optymalne dla działania enzymów lizosomalnych, w błonie lizosomów występują specjalne pompy, które wbrew gradientowi stężeń pompują protony, zapewniając tym samym optymalne kwaśne warunki dla funkcjonowania lizosomu. Wewnątrz komórki występują również tak zwane peroksysomy. Są to niewielkie obłonione struktury, w których dochodzi między innymi do rozkładu kwasów tłuszczowych. Peroksysomy zawierają również bardzo ważne enzymy uczestniczące w neutralizacji reaktywnych form tlenu. Dwa najistotniejsze enzymy zaangażowane w te procesy to katalaza oraz peroksydaza ponadtlenkowa. Neutralizacja reaktywnych form tlenu zabezpiecza komórki przed szkodliwym ich działaniem. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na mój kanał po kolejną porcję wiedzy. Kolejne materiały już w drodze. Do zobaczenia!